Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem LdragoGaming kropka P L, a ze mną jest tajemniczy gość, który ma na imię...
Zające.
No właśnie, Sebek, trochę mu mów głośniej, oki?
Okej.
Dobra, e, słuchajcie, nie, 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 słuchajcie, to, to jest tylko nick, yy, to, o właśnie to, oj, przepraszam cię, ten tutaj właśnie, co ja spoglądam na, na, na niego, Sebek siedem, to jest tylko jego nick. On, on tak naprawdę ma na imię Szymon. Ja mam Seba na imię. Kumacie? Dobra. Czyli przechodzimy do... E, to jest jak mi się lagało. Do rozgrywki. To jest już drugi odcinek i pozdrawiam taką dziewczynę, która mi napisała tam na pierwszym odcinku. Dobra, ale już. Ej, czemu ja mam creative'a? Już tak, już tak skapnąłem. Dobra. Nie. Ej, ukradłeś mi coś.
Okay.
What? Ej, what? Ej, ale, ale mi się laga, kurde. Dobra, czyli chyba sobie wy wyruszymy na przygody, nie? To chodź, dawaj, wy, wyłaź. Jak mi się ścinka. Kryjemy i ruszamy w przygody, jakie istnieją na tej mapie tutaj.
Może idziemy do, do tej, do kratera, jeszcze tam jest.
Nie, krater nie, krater nie.
Okej.
Dobra. Śmigamy, śmigamy, go, let's go. Dobra, ja mam mini mapkę jak coś, więc ja będę tutaj patrzył, ty też masz chyba.
Hmm. Nie.
Ale dobra.
A! U.
Wow, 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 wow.
Gdzie ty jesteś? No what?
O kurde, jak mi się chciało, no weź. Tutaj, tu, ej, ziomek, tutaj, ziomuś.
A, poczekaj. Czekaj. What?
Szymon, tutaj. Ziomuś, chodź. E, teraz właśnie wyruszamy. O cholera.
Co?
E, domku sobie nie zapisałeś, tak zapisałeś czy nie?
Zapisałem.
Dobra. Teraz szukamy właśnie e, wioski N P C, żeby zdobyć jakieś właśnie te, te e, itemki z tej wioski. Uuu, no dobra.
No, wio na wiosce są często diamenty. No bo tam można znaleźć.
Trochę głośniej mów, bo trochę nie słyszę. Ej, ej, I jeszcze raz przepraszam za chrypę, bo mam... Jestem chory.
Fajnie tak.
Okej. O Jezus, o Jezus, ale moje, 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 o fuck.
Moje! Ej, dawaj. A chociaż i tak mam dużo. Czekaj, zobaczymy, co daje. Ale fajna jaskinia.
Ale fajnie, nie? E, teraz musimy się...
Moje! Ten to jest moje.
Ja tam żelazo nie... No normalnie taka fajna jaskinia, że normalnie puściłem pawia, no kurde, no. No nie, jestem...
Naprawdę? Nie zauważyłeś żelaza.
Więc słuchajcie, to teraz mi się utrzymają.